Pojęcie logistyka jest to szereg procesów, które dzieją się pomiędzy tym, kiedy powiedzmy sałata, która <laughs> rośnie na polu, zamienia się w produkt, który możemy kupić w sklepie spożywczym. Wszystkie procesy, które dzieją się pomiędzy zabraniem sałaty, że tak powiem, z pola, a tym, kiedy znajdzie się ona na półce sklepowej i będziemy mogli ją nabyć w sklepie, to jest tak naprawdę logistyka.
Nasze koło naukowe zajmuje się szeroko pojętą logistyką. Organizujemy wiele różnych wydarzeń, takich jak Dzień Logistyki, który jest cykliczny. Polega to na tym, że zapraszamy różnego rodzaju przedsiębiorców, praktyków, aby opowiedzieli nam o tym, jak poszczególne działy logistyki wyglądają w ich przedsiębiorstwach. Dzięki temu uczymy się, nabywamy nowych umiejętności oraz poszerzamy swoje kompetencje poprzez rozbudowywanie CV.
Ostatnio wygraliśmy ogólnopolski konkurs kół naukowych Kokon w kategorii głosowania internautów. Zgłosiliśmy tam swoje wydarzenie Trzeci Dzień Logistyki.
Z naszym kołem studenckim organizujemy wizyty studyjne. To daje nam możliwość poznać, jak wewnątrz działa firma. Dowiadujemy się również rzeczy, których nie możemy dowiedzieć się na wykładach oraz na ćwiczeniach nawet na uczelni. Każda taka wizyta może być dobrym doświadczeniem, które będę mogła wykorzystać w przyszłości.
Ostatnio udało nam się zorganizować bardzo ciekawe wydarzenie pod tytułem Jak się wyróżnić i zdobyć pracę. Robiliśmy to wydarzenie wspólnie z Stowarzyszeniem Finansów Business Center Club, a także naszym partnerem była firma DPD.
Na Politechnice dzieje się bardzo wiele ciekawych wydarzeń i projektów, w których można wziąć udział. Między innymi letnia szkoła logistyki w Chinach, w której miałam okazję wziąć udział. Na szczęście wszystko stało się jeszcze przed pandemią, więc bezpiecznie pojechaliśmy razem z grupą studentów z Politechniki. Podczas tego wyjazdu miałam możliwość uczestniczyć w wykładach dotyczących logistyki. Między innymi dowiedziałam się zagadnień związanych z pojęciem jedwabnego szlaku i relacjami Polski oraz Chin. Oprócz tego mieliśmy fantastyczną możliwość uczestnictwa w zajęciach kulturowych. Jest to na pewno ciekawe doświadczenie i doświadczenie wręcz niepowtarzalne.
Razem z kolegą napisaliśmy artykuł naukowy na temat przeciwdziałania nadmiernej emisji CO2 w transporcie ciężarowym i zostaliśmy zaproszeni na konferencję naukową do Warszawy. Na tej konferencji mieliśmy również możliwość poznać osoby z innych kół naukowych z całej Polski i ten kontakt mamy do dziś.
Hasłem przewodnim naszego koła jest rozwój przez współpracę. Dlaczego? Dlatego, że uważamy, że najlepszą ścieżką rozwoju Naszych umiejętności i kompetencji zapewni nam współpraca zarówno z teoretykami, jak i z praktykami. To dzięki temu zachodzimy tak daleko. Każdy absolwent naszego kierunku, który był w naszym kole naukowym, tuż po ukończeniu studiów znalazł wymarzoną pracę, często na stanowisku menedżerskim, dlatego też zapraszamy wszystkich przyszłych studentów do naszego koła.